Hola amigos, next day, dzień czwarty, mamy godzinę... A, nie zobaczę, bo mam gips. <laughs> A propos mojego gipsu, widziałem, że pojawiło się kilka komentarzy.
Zmieniasz gips raz z jednej na drugą rękę.
Ludzie, to zależy, którą nagrywam kamerą. Czy nagrywam kamerą przednią, czy nagrywam kamerą tylnią. Wystarczy spojrzeć na tatuaże, jakie mam tutaj. No, jakim trzeba by było być idiotą, żeby na wyjazd, nie wiem, założyć sobie specjalnie gips. Po co? Dla atencji? Jestem atencjuszem, to prawda, no ale kur... bez przesady. Nie na zdrowiu, tak? Mogę, nie wiem, pokazać czy coś. Nie wymagam atencji, żeby ktoś się tutaj mm, sp***ał, o Jezu, ma połamaną rękę. Dałbym mu teraz pięć tysięcy. Możecie dać, ale mam połamaną rękę. Ale nie jestem atencjuszem, jeśli chodzi o zdrowie. A jeśli ktoś zrozumiał cokolwiek z tego pier... to bardzo dobrze, zostańcie ze mną na dłużej i lecimy dalej z vlogami. Dzień czwarty, zaczynamy od pracy. Dzisiaj znowu trochę pracujemy, później co robimy? Jeszcze nie wiem, co robimy. Zobaczymy. Przyszedłem zjeść śniadanie i już wiem, co będziemy dzisiaj robić. Będziemy iść do sklepu. Dobra, skurczybyki, to jak już zobaczyliście moją lodówkę, to możecie poczuć się jak w domu. Pokażę wam w końcu moje mieszkanie. No to zaczynamy od wejścia. Tu mamy wejście, cyk, tak to wygląda. Wchodzimy od razu do salonu. Wielki telewizor, na którym tylko hiszpańska telewizja. Wczoraj chciałem odpalić sobie finał Ligi Europy, nie było nawet tego. No i co, tutaj był stół, stół sobie zamieniłem na biuro. Dopóki nikogo u mnie nie ma, to będzie jako biurko. Pokój, kuchnia, łazienka. Zaczniemy od łazienki. No to co, łazienka jak łazienka, było fajnie, spoko, wygląda ok, dobra. Kuchnia, jest kuchnia, jest, dobra, idziemy dalej. No i spanie, jest, mamy, mamy, dobra, siemanko. Tu mamy jedno wyjście na balkon, no i tu mamy drugie wyjście na balkon. No i ogólnie balkon jest bardzo duży. Bardzo duży jest ten balkon. Tu na balkonie by mogło spać spokojnie osiem osób. Już to liczyłem. No, tu mamy widoczek na gołe baby i sąsiadów. Tam mamy widoczek właśnie na sunshine. No, no i tak to wygląda. Niby jest tu, kurczę, ile metrów tam było? Coś około osiemdziesiąt metrów to mieszkanie niby ma. No ale czy ma? Chyba nie ma. Do tego mam jeszcze klucz do basenu. Basen jest gdzieś tam. No i za wszystko, wszystko razem właśnie z tym internetem, z tymi basenami, wszystkimi tam udogodnieniami, jakimiś tam prądami, nie prądami. Zapłaciłem dziewięćset złotych, z, dziewięćset złotych, dziewięćset euro za miesiąc. Dużo? Niedużo? Jak dla mnie spoko. Patrząc na, na to, że na długi wynajem, na Białołęce trzy tysiące trzysta z opłatami, no to trzy tysiące trzysta na długoterminowym, a tutaj wychodzi około trzy tysiące osiemset, trzy tysiące dziewięćset na miesiąc. Takie wielkie mieszkanie przy morzu w Hiszpanii, no to jak dla mnie rewelka, rewelka. No dajcie znać, czy waszym zdaniem to jest dużo, czy mało. Powiem tak, dało się znaleźć to dużo taniej, dużo taniej, bo tam pisałem właśnie i na grupach, ofert miałem też bardzo dużo. Mogłem znaleźć nawet coś, nie wiem, za sześćset euro, może nawet i za pięćset euro, ale wiedziałem, że będę długo czasu spędzał w mieszkaniu, bo właśnie i pracuję. Dlatego stwierdziłem, że wolę wynająć sobie takie coś lepszego na większym standardzie, żeby przyjemnie się tu siedziało, przyjemnie się pracowało, montowało, nagrywało, żeby się po prostu przyjemniej żyło. Bo jeżeli kiedyś się wyprowadzę do Hiszpanii, to chcę żyć na luksusie, a nie w klitce jakiejś, więc można? Można. Godzina siedemnasta, My dopiero skończyliśmy tak naprawdę pracę i zaraz wybierzemy się do Mercadony, bo też było i sporo pytań, jak wyglądają tutaj sklepy, co ile kosztuje, dlatego pójdę i pokażę oczywiście dla was, specjalnie dla was, specjalnie dla was pójdę do sklepu. No, mimo tego, że u nich za bardzo nie można nagrywać w sklepie, to coś tam nagramy z ukrytej kamery, wiecie, z przyczajki, zna się te klimaty, kto wie, ten wie, kto zna, ten zna. Yy, także zaraz lecimy, opierdzielimy coś, a ja potem siadam do montażu, do vloga dla was. Dla was, drodzy widzowie, będzie vlog z trzeciego i czwartego dnia już, kurczę, dzisiaj. Teraz się widzimy, w tym momencie się widzimy. Siemanko! No i co, nie mogłoby się obejść jeszcze o zahaczenie o plażę. No na chwilę sobie usiądziemy. Może jakiś drinking under beach. Ogólnie szkoda, że mam połamaną rękę, bo tak to bym sobie śmigał na hulajnogach. No ale chciało być. Uderzyliśmy teraz w prawity, ale nie wiem, znowu wieje tak ten wiatr. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. Sobie gdzieś tam przycupniemy chyba na skale jakiejś. W gorącym cieniu na miękkim kamieniu. Zobaczymy, dokąd prowadzi ta ścieżka, mimo tego, że ścieżki zazwyczaj prowadzą w złe strony. Zakamarki ciemnych ulic. O. Wiecie co, widzowie? Taką dużą potrzebę pokazywać wam to wszystko, co tutaj się dzieje. No bo kurwa jest tak pięknie. Odkrywamy miejsca, w których wcześniej nie byłem. Czemu ja wcześniej nie chodziłem w tą stronę? To są pola do gier, y, te w kule, stricik. To wbija chłopaki, której o dwudziestej na partyjkę. Bo ja tam się dogadałem wczoraj z tym właśnie z Kamawinką, z Winim, że mają wpaść na dwudziestą. No bo wolne dzisiaj mają na nockę, to mogą wpaść. Musimy jakoś tam zejść chyba. O, są schody. Kotuś, chodź. A dziewczyny tam lecą z tematem, żeby coś na obiad wypolować. Widzicie to? Na końcu tam? Tam, sobie Mizuma. Musimy iść tam na koniec. No musimy, no niestety. Wiesz, kurwa grubo. Przecież. Ciekawe w ogóle, czemu te kamienie są takie skały. No i mamy słup, widzowie. Na kanapeczki z serem i z pomidorem i z pieprzem i z solą by było już. No i dochodzimy już do końca tutaj tego kamieniołomu. Kurwa, jak to wygląda? No to zobaczcie już. Ale urwał było. Nie wiem, czy iść tam dalej. Chyba nie jedziemy już tam dalej. Ogólnie, z tego co mi się wydaje, chyba kogoś pojebał, kurwa, tutaj mieszkać z takim widokiem. Tak. A my z nim nie zatrzymujemy się, idziemy cały czas wzdłuż tutaj. I jak dobrze mi się wydaje, tam będziemy mogli wejść po schodach sobie takich. No chyba, że wolisz mieć basen z takim widokiem. Gratisowo. Czy będzie, o kurcze, chyba nie da rady. Chyba droga nie tędy. Nie ma opcji. Wracamy. Przecież idziemy do Mercadony i już nie będę przechodził na tamtą stronę. A co tam było? To macie tutaj taki zwiastun. Tak wiecie, jakiś kurwa odpływ po prostu. Tylko że dużo większy. Ogólnie schody na ulicy spoko. Zamiast zwykły chodnik.
Eee. <laughs> Idziemy na górę. Wydaje mi się, że to będzie dobra droga. No a jak? Fu, słuchajcie, to było nieplanowane, ale wyjebałem chuj ostatecznie. Jeszcze mam trochę do tego Montaditos i przez to, że idę od morza w miasto, to mam cały czas pod górę. A już kurwa grzeje. Lampa jak chuj, lampa jak skur... mówię. No ale to w sumie spoko, bo pójdziemy sobie do Mercadony zupełnie z drugiej strony, poznamy trochę rejon. Wydaje mi się, że przez miesiąc tutaj to ja już będę uuu, Torreviejańczyk. O, a tutaj jakieś Avanti. A my do Mercadony. Mega sztos, zobaczcie, macie tutaj gnioki jakieś i makaroniki i na górze sosy do nich od razu. No ja już na chacie, wypakowujemy zakupy i patrzcie na to. W ogóle za trzy, y, czy u jest już? No może trochę. Za trzy, dwa, jeden, pu! Mamy to. No i za to wszystko zapłaciłem trzydzieści dwa euro. Poszalałem trochę, jakieś mięska, jakieś co i majonez jabra. Chuj w dupę i dwa wiadra. A no i kupiłem sobie jeszcze raz tą kanapeczkę za cztery pięćdziesiąt euro. Ciepłą, o której wam mówiłem wcześniej, i zaraz zrobimy testing. Dobra, tak to wygląda, jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej. Pyszne i słodkie, miejsce dziesiąte.